Spróbuję zrobić maksa teraz. Młotkowym chwytem. Celuję minimum 25, żeby było, to będę zadowolony. Leciutko się rozgrzałem. Na dworze tutaj mam typowo okno przed sobą. Gradem nawala. A miałem na Orlika iść za godzinę. Kurna, przecież to jest niemożliwe. Sprawdzasz prognozę. Pokazuje cały czas, że nic nie ten i nagle gradem nawala, jeszcze już wiosna jest. No ale mniejsza w to. Trzeba skupić się na serii. Stresik jest przed serią taką na maksa jak lecę. No zobaczymy, co z tego będzie. Tak w sumie dawno nie robiłem, żebym pierwszą serię nie zmęczył się w ogóle i spróbował na maksa, ale ostatnio mam chęć na 30 powtórzeń, żeby nabić. Taki cel na bani się zrobił. Zobaczymy, jak daleko jestem. Zobaczymy też, jak z techniką będzie. No ale zdejmę sobie to. Pewnie w liczeniu mi się pomyli. Już na więcej powtórzeń to już <laughs> z matmy za daleko, już nie te liczby. Dobra. Ajajaj. 26 chyba? Raczej 26. Ale ogarnąłem.
Bo ostatnio próbowałem robić maksa na dworze, gdzie nie miałem, tutaj mam ścianę z przodu. Nie jestem w stanie przy tych powtórzeniach spiąć tak brzucha. Przy tych, zwłaszcza późniejszych powtórzeniach, jak już jest taki zajazd. To jak brzuch zepniesz, dasz do przodu, jest łatwiej. Ciągniesz tak, spinasz ten brzuch i to faktycznie daje, a tutaj nie mam tej możliwości. Teraz ogarnąłem, że to jest na minus. Ale jestem w miarę zadowolony, powiedzmy. No 4. Nie wiem, czy do końca opuszczałem. No, każde powtórzenie było brodą na ten drążek. Tylko no 26, no do 30. 4 powtórzenia nabić jeszcze. No trochę to jest, no. Trochę jednak luka zostaje. Żeby do 30, no brakuje, no. Brakuje. Patrzę teraz na nagranie, wygląda trochę, jakbym nie do końca prostował rękę. Ale to się chyba tak wydaje. Bo właśnie ja jak robię, to mam takie poczucie, jakbym do końca prostował. A na nagraniu widać, jakby była trochę skrzywiona. I z tego co widzę, może nie do końca mam pełny wyprost ręki jakoś, albo tak to wygląda, bo jeśli zobaczycie późniejsze powtórzenia, jak odpoczywam. Tutaj... O kurna, te lampka. Jak odpoczywam u góry, to się na dole, tutaj zluzowane mam, to mam tak samo prosto łapę, jak przy tych wcześniejszych powtórzeniach, co robię. No a jak odpoczywam na dole, no to nie mam spiętej łapy, tylko już luzuję. Więc no to jest, tak mi się wydaje, że to jest pełny wyprost, tak czy siak, mimo że może nie wyglądać tak. Bo właśnie wcześniej co robiłem maksa, to też sobie myślałem, że trochę lipa z techniką, bo nie ma tego pełnego wyprostu, a teraz obczaiłem. Byłem praktycznie pewien, że opuszczam na pełny wyprost, a wygląda, jakby nie było. I patrzę na te powtórzenia, gdzie ja odpoczywam, te ostatnie, mam tak samo łapę, tak samo wygląda jak przy tych wcześniejszych. Więc to myślę, że to jest zaliczone te 26. Nie wiem, możecie w komentarzach ewentualnie dać znać, czy byście zaliczyli taką techniką, że to tak normalnie, czy trochę to tak na pałę jest machane, że nawet takiego wyniku się nie zalicza, no bo tak robiąc pod serię, robiąc dokładnie, wolniej, no to zrobiłbym może... No robiłem nawet ostatnio na nagraniu, to wtedy zrobiłem 20 taką kontrolowaną dużo bardziej, no to tak to bym zrobił 23 może, coś takiego, niż tak machać jak najszybciej, tak jak teraz.
No ale zaraz chyba jeszcze seryjkę już tak bardziej pod kontrolę, a nie już tak na maksa, no bo teraz maksa to bym na pewno nie nabił lepszego niż przed chwilą. Dobra, nie odpocząłem wystarczająco. Dalej jestem dosyć mocno spompowany, ale nie mam zamiaru już tyle czekać, kurna. Czekać 10 minut między serią na przykład. Strasznie czasochłonne, a mi się trochę spieszy, bo no na Orlika będę szedł. Chociaż mokro jest. Ale no trudno, z cukru nie jestem. No pewnie będą spadki teraz, nawet mocne. Już inna technika, no. O! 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 Ajajaj. O! A! Kurna, co tak? O! O! Ha, ha. Co jest? Uuu, jaki ból. Kurna. A! Co jest? Straszny ból. No, określiłbym to jakoś nawet pod 9 na 10 jakby podchodziło, jeśli chodzi o ból. Bo od pompy. Jeszcze jak zrobisz na taką ilość powtórzeń podciągania, tak od pompy rozpiera łapy całe. Łapy przedramię. Najszerszy. Strasznie. Ale to dobrze. Tylko tu nawet trzeba więcej siły woli użyć, żeby te serie były efektywne. Bo robisz na 10, no to co? Nie rozpiera się tak, nie masz takiego bólu. Zrobisz blisko upadku łatwo. A tutaj jak teraz zrobiłem na 17, to przy 14 już by można było odpuścić. Bo już czujesz mocny ból przy 14, a masz w zapasie nawet 4 powtórzenia. Mogłem jeszcze jedno wyciągnąć, ale już trochę Trochę, no zdygałem, no. Kurde, <laughs> co ja będę bohatera zgrywał? No taki ból, że aż bym musiał serio na full tryhardzie, żebym zrobił to jeszcze jedno. Dobra, dalej jestem mocno spompowany. No ale trzeba trochę się pospieszyć. No i ponadto tutaj jest trening na taką ilość powtórzeń, to już jest trening trochę bardziej wytrzymałościowy. Nawet może nie bardziej, no to jest taka wytrzymałość mięśniowa. Więc tutaj to pieczenie, ten ból, taki zajazd, brak odpoczynku nawet, jest w miarę pożądane. To nie jest tak, jak robisz jedną serię siłowo na przykład, na pełnej, na 3 powtórzenia. Tylko tutaj więcej objętości, katujesz, z bólem lecisz, nawet trochę krótsza przerwa, żeby tą wytrzymałość zbudować, żeby do tych 30 pociągnięć dojść. No to w taki sposób jeszcze więcej czasu zaoszczędzisz też. Dobra. O. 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 O kurna. O. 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 A. A. Ja walę. A ten, skusiło mnie, nie był taki plan, że widzieliście, zacząłem tak szybko machać, tak jakbym na maksa robił serię. Ech, jakoś tak poczułem taki impulsik, żeby zrobić w taki sposób. Pod hipertrofię takie machanie to też no nie jest pożądane pod rozbudowę masy mięśniowej, ale no jak pod tego maksa chcę 30 nabić, to w sumie bardziej opłacałoby mi się robić w taki sposób. To jest trochę jakbym robił nawet interwał albo sprint. Na fulla, na pełnej, szybkość pełna, żeby zmęczenie jak najwięcej powtórzeń nabić w jak najkrótszym czasie. W sumie jakbym tak katował cały czas, robił w taki sposób, a nie kontrolowane tempo. Bo jeśli chcesz robić na hipertrofię, zależy ci na rozbudowie masy mięśniowej, to nie ma co machać tak na pałę. Też da ci coś na pewno pod tą rozbudowę, jakbyś nawet tak machał. Nawet jak możesz zrobić te mniej powtórzeń, ale jak skontrolujesz tempo, zwłaszcza skupisz się na tym, że zrobisz pełny zakres i później powoli opuścisz kontrolowanie, Będziesz miał lepsze efekty pod sylwetkę. Będziesz tak też mógł zrobić mniej powtórzeń, kondycyjnie cię tak nie zajedzie, ale pod wytrzymałość typowo, no to taki sposób. Za długo nie będę trenował czegoś takiego, no bo no zobaczcie, no na sylwetkę tak naprawdę co teraz robię, to trening typowo pod jeden mały element konkretny, czyli 30 powtórzeń z podciągania. Głównie to będę miał. No, wytrzymałość mięśniową wzmocni mi też podciąganie niby ogólne, takie ćwiczenie ogólne. No ale chodzi o to, że tak i tak czy siak pod rozbudowę masy mięśniowej, pod całą sylwetkę, pod wzmocnienie wszystkiego, to nie jest optymalne. To jest taka skupienie się na jednym elemencie. No sylwetka, na przykład klatę, teraz mam mniejszą, no nie mówię, też robię inne rzeczy. Na przykład wczoraj robiłem trochę OHP wznosów wyjątkowo w miarę. No ale robię przede wszystkim te plecy i robię je w tym zakresie takim wysokim, więc zbuduję tą wytrzymałość, ale tej masy mięśniowej nie zbuduję. No a jak tak sobie myślę, no co mi bardziej przyda się? Czy przyda mi się robienie 30 podciągnięć? Czy kiedykolwiek mi w ogóle się przyda? Coś mi to da, że będę potrafił robić 30 podciągnięć w jednej serii? Oprócz takiej satysfakcji własnej, takiego spełnienia, świadomości tego, niekoniecznie raczej. No gdzie ja bym to wykorzystał? Może jakbym gdzieś zaczął pływać czy coś, to by mi się przydała ta wytrzymałość, te plecy wzmocnione. Ale tak na ogół średnio. Prędzej, moim zdaniem, najprędzej przydaje się sylwetka na ogół. Bo sylwetka, no to chodzisz w tych ciuchach, masz ten wygląd. Ten wygląd nosisz ze sobą, jakoś to zawsze patrzysz w lustro, inni cię inaczej postrzegają, masz faktycznie ten pozytyw. Ale nawet jeśli trenujesz siłowo, rozumiem, że to jest dla własnej satysfakcji też sporo, jeśli patrzeć na takie korzyści, no masz te kości mocniejsze, też więcej mocy, lepiej się czujesz. No ale na przykład to, że podnosisz w martwym 200 kilo, załóżmy 200 kilo, w miarę może ci się przydać też akurat martwy, w miarę się przydaje, no. Ale to i tak, no w miarę, no wyobraź, jak często ci się to przyda i jak będzie ważne to, żeby ci się przydało. Masz jeden jakiś moment, no kurwa, no, aż ciężko sobie wyobrazić, no co, podnosiłbyś coś na 200 kilo w takiej pozycji, tylko podnieść. Bardzo rzadko to się przydaje, no. Na moim doświadczeniu kilka razy w roku może ci się przyda coś takiego. Więc trenowanie tak typowo pod to poświęcenie czasu z myślą, że to jest przydatne, że warto.
No trochę bez sensu, no moim zdaniem ta sylwetka najprędzej się przydaje, no bo masz ten wygląd, koszulkę, masz satysfakcję. Tutaj 30 pociągnięć będę potrafił, no ale robię to dla własnego takiego spełnienia. Myślę, że o to też chodzi tutaj przede wszystkim, żeby rozwijać się, progresować, a nie, że to faktycznie się tak przydaje bardzo. Kiedyś jak byłem młodszy, to wierzyłem, że dobra, tu będę robił pyk, pyk, że to mi się przyda. Że ta siła mi się przyda, ta wytrzymałość mi się przyda. Jakbym ważył teraz 63 kg, miałem taki moment ponad rok temu, ważyłem 63 kg, byłem leciutki, nie miałem masy mięśniowej. Żyłem sobie normalnie, nic mi to praktycznie nie zmieniało, żadnych utrudnień, nie, no, oprócz sylwetki tego, że się tak średnio czułem, że byłem taki mały, bez większej różnicy. No i tak właśnie to wygląda. <clears throat> Jedno z bardziej przydatnych też, myślę, że może być bieganie. Bieganie, zwłaszcza jeśli uprawiasz jakiś sport. Też no to jest inaczej wtedy, jeśli uprawiasz sport, bo wtedy na przykład taki martwy, zależy jaki sport uprawiasz, no to wtedy to ci się dużo bardziej przydaje. Ale tak na co dzień to bieganie myślę, że może się prędzej też przydać, chociaż w sumie i tak, jak myślę sobie, ile razy mi się to przydało, jak tak nie trenowałem wcześniej. Kilka razy na przykład biegniesz na autobus, wtedy ci się przyda bieganie. No ale to jest w miarę rzadka sytuacja, jeszcze można jej uniknąć. Więc takie zapobieganie temu na maksa trochę bez sensu, no. Ale pod względem zdrowia na przykład już trening, samopoczucia, no to to już jest ważna sprawa, no ale to wtedy robisz mniej więcej sport jakikolwiek, żeby zdrowym być. Czy może nie jakikolwiek, no ale to już wtedy inaczej wygląda. No i ogólnie ja właśnie zacząłem ostatnio robić sporo, dosyć sporo takiej aktywności typu cardio. Bo zacząłem chodzić na Orlika. Jeszcze kilka razy, w sumie dwa razy byłem biegać, trochę na rowerze też. Taka satysfakcja z tego, bo jest progres. No jeszcze po tego Orlika, ja lubię w nogę grać. Można sprogresować sobie, żeby więcej można było biegać, większą moc lecieć. Się zastanawiam, ile czasu zajmie, żebym doszedł do tych 30 pociągnięć. Też jest kwestia tego odnośnie wagi. Ja teraz ważę 78,3, czyli przytyłem ponad 2 kilo. Bo zacząłem robić te nogi trochę, poszło w nogi, poszła masa w nogi. Też od tych sprintów, jak robiłem z biegania, też zauważyłem, że te nogi dowaliło. Jestem cięższy i jest trudniej. Więc jakbym teraz może schudł 2 kilo, 3 kilo, to może nawet bym był w stanie zrobić to 30 pociągnięć, ale nie liczę na to. Bo nie jest drogą pójście, żeby spadać z wagi, żeby robić 30. Osiągnięcie to jest, jak będę nawet wagę lekko zwiększał, albo miał wywalone w tą wagę i wtedy dobiję 30. To będę miał większą satysfakcję z tego. A teraz lecę kolejną serię.
Poleci ogień. Kurna, już się dobrze, dobrze robi, tak kilka seryjek nawet codziennie mogę robić podciągania, bo już taka adaptacja weszła. Kiedyś by nie było opcji kompletnie, żebym mógł robić coś takiego. Oh shit. Zresztą tu mi się przydaje mocno właśnie, chciałem o tym powiedzieć wcześniej, że bieganie. Jakbym tego cardio nie robił, tutaj kondycja by mi chyba pierwsza odpadła. A tak zrobiłem sobie, mam zapas jeszcze trochę cardio. Mocno wchodzi to na kondycję, zadyszkę mam nawet lekką. Też spoko sprawa, bo można na górę sobie jakąś to serce tak rozpracować, wzmocnić kondycyjnie płuca. Fajnie. To będzie tyle w tym treningu. Zrobiłem te 4 serie podciągania i to jest tyle. Tak właśnie często wyglądał ostatnio mój dzień, że robiłem tylko 3-4 serie podciągania i potem szedłem na orlika. I tak robię teraz. Za 25 minut mam być na orliku. No, raczej nie zdążę. Trochę spóźniony będę, ale no, trudno. No ale dobra, to na tyle. Dzięki za oglądanie i siemanko.